Cześć, witajcie. Dziś krótki filmik z aktualizacją akwarium dwadzieścia pięć litrów. Tak jak, tak jak w przedostatnim filmiku zapowiadałem, zrobię aktualizację po dwóch tygodniach. Odkąd zacząłem podawać nawóz firmy Masterline All in One Soil, czyli przeznaczony do podłoży aktywnych. No jak jest? Jest dobrze, nawet bardzo. Rośliny rosną bardzo ładnie. Tonina szaleje, alternatera Reineckiej Mini, którą macie prawie na środku, no po prostu rozrosła się do takich monstrualnych rozmiarów, że zawaliła mi cały pierwszy plan, więc jest po przycince. Ale możecie zobaczyć te liście takie dolne, no to właśnie górne miała jeszcze większe, wyobraźcie sobie. Um, jedna jedyna rzecz, która mnie tu troszkę martwi, to to, że azot, raczej N O trzy zjechało tutaj do zera. Um, w sumie nigdy nie prowadziłem akwarium na, na, na zerowym azocie, przynajmniej na N O trzy, bo możliwe, że coś tam jest N H cztery i N O dwa, chociaż robiłem testy, <clears throat> nic w sumie nie wykazały. Um, natomiast znajomy, od którego dostałem ten nawóz, um, poradził mi, abym dodawał sobie po każdej podmianie trzy P P M azotu. I tak robię, ponieważ wlatuje tu dziennie tylko cztery dziesiąte P P M N O trzy, więc to trochę mało. I tak się troszkę bałem, czy rośliny, zanim się przestawią na pobieranie azotu głównie z podłoża, nie zmarnieją, dlatego <clears throat> jeżeli chodzi o nawóz, podaję tak, jak zaleca producent, ale oprócz tego po podmianie podaję trzy P P M, trzy P P M N O trzy naraz. Roślinki powoli się kładą spać, bo jest godzina e, taka, że już e, <clears throat> niedługo będzie e, gasła lampka. E, no co, może przejdziemy się po roślinach. No to lecimy. E, ma, mało hemiantus, jak widzicie, fajnie się rozkłada po podłożu, nie idzie tak bardzo w górę. A więc myślę, że niedługo fajny będę miał tu trawniczek. Alternatera Rosavering. Popatrzcie, zero jakiegokolwiek glona, zero jakiegokolwiek, jakiegokolwiek plenia. Zdrowe liście, ładnie wybarwione. Fajne są te takie żyłki na tych liściach widoczne. Naprawdę elegancko chodzi to. E, Lago Grande też bardzo ładnie idzie. Tam nawet z tyłu pojawiły się nowe gałązki, nowe odnogi.
Ludwigia S P Mini Red również bardzo dobrze. No tu jest ta przycięta, przycięta właśnie Alternatera Rejnecki Mini. Tu mamy Limnofilię Sfera O C A, czy jak ona się tak zwie, kuźwa, nigdy nie, nigdy nie mogę zapamiętać tej nazwy. No to po, <clears throat> popatrzcie, jak ładnie, jak ładnie idzie w górę. Neasa Gold. Zdrowe liście, zdrowe stożki, no elegancko. Za nią mamy Walici. Też jak widzicie fajnie się wybarwia. Tutaj mamy e, toninę Fivatilis, tutaj mamy e, Makrandę typ czwarty. E, tu też szczyty już zaczynają powoli odbijać. Tu jak widzicie też rośnie. E, fajnie bąbelki łapie. Fajna fotos, fot, w ogóle fajna fotosynteza jest, fotosynteza jest w tym akwarium. Teraz już troszkę mniejsza, bo, bo lampa się powoli ściemnia, ale w dzień to naprawdę woda gazowana jest tutaj. No w końcu, w końcu, co mnie najbardziej cieszy, ruszyła mi Ludwigia White, czyli moje oczko w głowie. Jak widzicie, ma zdrowe białe liście. A, tam w środku zdrowy stożek z takimi ma bardzo małymi różowymi listkami, co mnie bardzo cieszy. Ale to tylko jedna mi ruszyła, jak widzicie tutaj stoi w miejscu. Tam z tyłu, no średnio będzie widać, też stoi w miejscu, ale chociaż, chociaż ta jedna poszła, poszła do przodu. Co mamy dalej? Mamy dalej e, rotale Green i rotale hra. E, powiem Wam, mm, odkąd weszło to nawożenie, prawdopodobnie przez ten, przepraszam, mniejszy azot, te liście są trochę mniejsze. Dobra, już wiem, co chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że rośliny są bardziej takie jakby zwarte. No i też ta rotala hra dosyć dobrze się wybarwia. Co prawda to nie, to nie jest jeszcze ten taki krwisty kolor czerwony, ale myślę, że parę przycinek i tego koloru ładnego nabierze. Eee, wszystko mówiliśmy. Eee, chyba wszystko. Mm, glonów brak, pylenia brak. Eee, co jeszcze mogę powiedzieć? Na razie akwarium prowadzi się elegancko. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo na razie minęły te dwa tygodnie. Zobaczymy, jak to będzie wszystko rosło, jak rośliny się przystosują do tego, żeby jednak ten azot w większości pobierać właśnie z podłoża, ale jestem naprawdę dobrej myśli. Jak na razie z tego nawozu jestem bardzo zadowolony. I tak kończąc jeszcze chciałem Was zaprosić Polecić Wam jeden filmik. Otóż tydzień temu był w Krakowie Przemek P. Z urządzeniem do mierzenia światła, głównie, znaczy mam parmeter, bodaj się to nazywa. I <clears throat> był u dwóch akwarystów w Krakowie, w sumie u trzech, ale z tego co wiem, to u dwóch nagrał materiał, gdzie właśnie mierzył ilość światła w poszczególnych rejonach, tudzież głębokościach akwarium, akwariów w sumie, bo tam było kilka akwariów. Na tapetę poszły głównie lampy firmy Chihiros, czyli W R G B dwa zwykła wersja, jak i W R G B Slim, a także, a także Chihiros A R G B, czy coś takiego, czy R G B A, nie, chyba A R G B. Także jesteście, jeżeli jesteście ciekawi, jak mocno świecą te lampy, to zapraszam na filmik Przemka P. Link znajdziecie w opisie. Naprawdę można się zdziwić, jak te lampy napi-, jak te lampy mocno świecą. Naprawdę <clears throat> wszyscy byliśmy w szoku. Także zapraszam na obejrzenie filmiku, a że dziś piątek, to także, także zapraszam na, na live do Przemka P, który odbędzie się o godzinie dwudziestej. Jak tam macie jakieś problemy akwarystyczne, to Przemek Wam chętnie w tym pomoże, a posiada wiedzę o wiele większą, wiele, wiele większą niż ja. Ja to przy nim jak przedszkolak akwarystyczny. Także na pewno Przemek Wam bardziej pomoże w Waszych pro- problemach niż moja skromna, acz przystojna osoba. E, jeszcze coś? No, chyba to tyle. No, także dziękuję za, oby, za obejrzenie filmiku, filmiku i do zobaczenia.